Yo, siemanko, z tej strony Vito i witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmie z Roblox na moim kanale. I słuchajcie, dzisiaj jesteśmy w grze Adopt Me. Dawno nie było odcinka z tej gierki, także mam nadzieję, że odcinek wam się spodoba. A dzisiaj zobaczymy, bo jest pełno nowych update'ów, są nowe pety, zobaczcie, jest taka słodziutka panda, może sobie ją dzisiaj kupimy, mamy też szczurki i inne rzeczy, także będziemy to wszystko dzisiaj sprawdzać. No i słuchajcie, w Adopt Me jest tutaj jedna dziewczyna, która mi się bardzo, bardzo spodobała. No i będę chciał ją poderwać, zobaczymy, czy mi się uda i czy, no, będzie moją dziewczyną w ogóle, bo chciałbym, żeby tak było, ale zobaczymy. Oglądajcie filmik do końca, jeżeli wam się spodoba, zostawcie łapeczkę do góry, fajnie, jeżeli będzie dwadzieścia tysięcy łap do góry, subskrybujcie mój kanał, wpadajcie na vitoshop kropka p l po nowe epickie rzeczy i komiks Vito i Bella na ratunek Belli, wpadajcie i sprawdzajcie. No a my lecimy, słuchajcie, z dzisiejszym odcineczkiem, już nie mogę się doczekać tutaj, aż zobaczę, jakie nowe rzeczy są e, dodane. Zobaczcie, ja mam tego peta epickiego, mojego smoka, którego kiedyś już zdobyłem w ogóle, ale chciałbym mieć innego jakiegoś peta, ale weźmy sobie jakiś pojazd, ja nie wiem, jakie tutaj mam pojazdy w ogóle. Okej, mam tutaj kilka fajnych. No na deskorolce tak podjechać y, to trochę słabo będzie, więc podjedziemy luksusową furą. No pewnie, że tak, luksusową furą sportową. Także jedziemy, zobaczymy, czy jest tutaj gdzieś ta dziewczyna, czy się kręci. Co ona tutaj ma? Co to jest za dziwna broń? I ona ma tą! Łabędzia jakiegoś albo gęś, nie wiem, co to jest. <laughs> Jest coś podobnego do łabędzia albo gęsi i ma jakiś dziwny pistolet. Nie wiem, co to w ogóle jest. Dziwne to było. Dobra, jedziemy tutaj. Wow, jaki ktoś ma w ogóle różowiutki samochodzik tu fajny. Zobaczcie. Okej. Jest ta dziewczyna tu, dobra, czekajcie. Ja muszę zrobić takie kółko. Jeszcze raz tu podjadę i wiecie, muszę zrobić wrażenie, więc podjadę opiska hopon. Wysiadam. Dobra, jest tutaj. Cześć!
Hmm?
Hej!
Hmm?
Hej!
Cześć.
Y, ładnie wyglądasz bardzo.
E, dziękuję.
Ja, jaką masz ładną tą kokardę tutaj na, na, na głowie.
Kokardę? Piękna, prawda?
Piękna, piękna. E, słuchaj, e, bo ja cię tutaj tak już dawno obserwuję, w ogóle mi się bardzo podobasz.
Co? Hm?
E, no i myślałem, żebyśmy poszli gdzieś na jakąś randkę, co ty na to?
No ale ja ciebie nie znam. E, f- no nie wiem.
E, no, no ale to się poznamy, wiesz.
E, no nie, myślę, wiesz, że chyba nie.
Ale dlaczego?
O nie, dziecko, weź zejdź mi tu.
Ale dlaczego nie? Powiedz, dlaczego nie.
E, no bo... E, nie, to nie jest właśnie moja córka.
To jest twoja córka?
No wiesz, nie podoba mi się ten pomysł.
Dlaczego ci się nie podoba?
E, bo e, ty chyba mi się nie podobasz.
Ja ci się nie podobam? Jak to jest możliwe?
Mhm.
No coś ty.
E, no normalnie.
No jak, ej, no weź.
Więc y, nie sądzę, żeby to był dobry pomysł.
Co? No jak to ci się nie podoba?
Także y, ogólnie...
Czemu ty jesteś taka, taka ten?
Ogólnie nie. Także pa.
Taka jesteś, ej, taka jesteś zła, no weź, co ty jesteś?
Nie, wiesz, y, nie.
Jaką minę ty masz w ogóle dziwną jakąś?
Nie chcę iść z tobą na żadną randkę.
Aha, nie, to w porządku.
Y, chyba nie masz nic fajnego do zaproponowania.
Co?
Y, a to jest twoje auto?
Moje.
A co to jest za auto?
Yy, to jest yy, Yy, Ferrari.
Jakieś zwykłe? Ferrari?
Tak.
A jakieś chyba stare te Ferrari.
<laughs> Nie, nie jest stare wcale.
Hmm, no ale wiesz co, tak czy siak, y, no niby auto fajne, ale, ale nie, wiesz, bo ja nie wiem, czy to jest twoje auto, czy może kogoś innego.
Aha. Bez sensu.
Także y, ja sobie lepiej stąd pójdę, wiesz, bo zajęta jestem.
No dobra, dobra, to idź sobie.
No to na razie.
To na razie. No i widzicie, nie udało mi się w ogóle, on, ja jej się nie podobam, ej. Ale teraz to mnie zaskoczyła na maksa. Myślałem, że tutaj mi się uda ją poderwać, ale się nie udało. Ale słuchajcie, mam taki pomysł, że kupię sobie właśnie tą pandę, jakieś fajne pety i może y, uda mi się ją poderwać na te pety. Może te pety jej się spodobają i y, pójdzie ze mną na randkę, wiecie, y, dzięki tym petom. Zobaczymy, słuchajcie, czy nam się uda. Także jedziemy najpierw na chatę, ładnie się tutaj ubrać, bo ja w ogóle właśnie brzydko się ubrałem. O nie, jak ja pojechałem, dobra. Jedziemy do domku, słuchajcie, ubiorę się fajnie. Przyjadę później po te pety tutaj, kupimy sobie kilka takich petów i może tym jej zaimponuje. Zobaczymy, słuchajcie, może się uda. Może się uda, dajcie znać, co wy myślicie w komentarzach o tym i czy mi się uda. Dobra, mamy tutaj chatę, ona nie wie w ogóle, że ja mam taką, taki ładny dom. Ja nie chcę, y, jak ja mogę ją zrzucić z pleców? Y, nie chcę jej, jak ją wyrzucić? <laughs> Nie wiem, jak wyrzucić tą, yy, tą dziewczynkę tutaj, ja nie chcę jej trzymać. O, dobra, udało <laughs> mi się, dobra, e, R trzeba było wcisnąć, okej. Wchodzimy do domku w takim razie, ja się tutaj muszę jakoś ładnie przebrać. W ogóle mam nieurządzony ten dom, powinienem go urządzić, no ale wiecie, nie mam czasu, żeby się tym zająć. Ale tu mam ładny taki, wiecie, takie ładne podwórko, gdzie te pety mógłbym sobie trzymać i je tutaj wyprowadzać. Więc spróbuję to zrobić, najpierw musimy się przebrać, także słuchajcie, robimy dress up, jakoś ładnie się tutaj musimy ubrać. Yy, nie, ja nie chcę tego, ja chcę w ogóle y, swój zrobić od początku. Dobra, okej, mamy tutaj buźki, weźmy jakąś taką fajną, zawadiacką buźkę. Nie no, z językiem to taka dziwna, ale może ta jest taka fajna, wiecie, o coś takiego, albo coś takiego, o ta jest taka fajna, dobra, tą zostawimy. E, teraz weźmiemy sobie jakąś koszulę fajną, okej, mamy taką hawajską, ona jest całkiem spoczko. E, no bo to wygląda tak średnio, weźmy tą hawajską, ona będzie spoko. Znowu to dziecko mi usiadło na plecach, ja nie wiem. Ja nie chcę, żeby ono mi siedziało na plecach. Dobra, spodnie jakieś fajne. O, to są fajne, czarne. O, takie eleganckie, słuchajcie. Dobra, weźmiemy te. One są całkiem fajne. Czy fryzurę zmieniamy? No nie wiem. Może w sumie jej się w tej czapce nie podobam, więc może w, y, przydałoby się zmienić y, tą fryzurę. Więc zobaczmy, jakie są tutaj fryzury. O nie, czapkę mam założoną dalej. Y, weźmy jakąś... O ja. O ja, teraz to naklikałem, dobra. Muszę jakąś fajną fryzurę tutaj znaleźć. Takie włosy nie. Dobra, ej, nie ma tutaj jakichś fajnych <laughs> takich włosów. Chyba że coś tam... <laughs> Nie, to jednak nie było fajne. To jest dziwne, za dużo włosów było w ogóle. Dobra, więc zobaczmy. No, to jest taka bajerancka, ale nie, no. Coś fajnego, coś fajnego, jakaś fajna fryzura tutaj powinna być, ale nie widzę żadnych fajnych fryzur w ogóle, więc zostanę chyba w tej czapce, wiecie co, nie będę tego zmieniał. Dobra, e, tutaj mamy jakieś pety, okularki może bym sobie jakieś założył. W sumie nie, te brzydkie.
Te też brzydkie. <laughs> Ale jakieś okularki może by się przydały. Te za dziewczęce. Te mi nie pasują na oczy w ogóle. Te też tak średnio. Dobra, nie będę zakładał okularów, bo żadne nie pasują mi do mojej twarzy. Yy, dobra, jest chyba okej, tylko jakiś jeszcze chód może fajny byśmy tutaj znaleźli. Mag, pirat, toy, zombie, superhero. O, to może będzie... O, to będzie fajne. To będzie fajne, słuchajcie. Dobra, weźmiemy sobie to. Wow, jak ja będę epicko wyglądał. Dobra, robimy back. Eee, czy ja to muszę zapisywać jakoś? Eee, save current outfit, dobra. Eee, Vito dwa sobie zapiszemy. Ok. Ja, Vito nie zapisałem, dobra. Eee, Vito dwa, save. Ok, mamy, dobra. I teraz wychodzimy i powinno działać. Super, dobra. Jak my chodzimy tutaj? Ja nie chcę. Odejść ode mnie, dziewczynko. <laughs> Dobra, idziemy, słuchajcie. No, chodzę całkiem spoczko, powiem wam, że nie, nie najgorzej to wygląda. Jedziemy teraz y, po pety jakieś fajne. Musimy jakieś fajne pety tutaj ogarnąć i mam nadzieję, że wiecie, ta tabella, co tam sobie stała, że y, ją to zainteresuje. Kto siedzi w moim samochodzie i dlaczego? Ja nikogo nie chciałem podwozić. <laughs> Dobra, jedziemy. Ej, ja wiem, może limuzyną podjadę, to będzie epickie. Dobra, na razie jadę po te pety w ogóle. Y, tutaj jest ten pecik. E, ta panda, więc tą pandę kupimy, ona jest taka słodka, że wiecie, może ona się nabierze na to w sumie. E, dobra, buy now, kupujemy pa pandę za dwieście pięćdziesiąt robuxów, mamy już! Wow, jak ona jest słodka w ogóle, mogę ją nosić, zobaczcie, epicko, dobra. Czyli mamy kilka petów już, mamy pandę, mamy takiego smoka, no ale jeszcze coś moglibyśmy kupić. Tu są jeszcze jakieś szczury w ogóle e, i to możemy kupić sobie za trzysta sześćdziesiąt osiem, dobra, kupmy. E, i, i co, i co z tym? Wyrzuciłem, uwaga! Czy dostanę jakiegoś szczura fajnego? Co tu dostałem? Tak, mam szczura! Dobra, mam szczura teraz jeszcze, okej. Więc mam dosyć dużo tych petów. Zobaczmy, czy jeszcze w shopie jakieś fajne pety są. Jest jeden epicki, który na, bardzo mi się podoba, to jest legendarny Griffin. Ale ja myślę, że możemy to zrobić w kolejnym odcinku, więc jeżeli chcielibyście zobaczyć legendarnego Griffina, peta, to zostawcie teraz łapeczkę do góry, a na pewno takiego peta kupimy. Dobra, teraz słuchajcie, musimy kupić jeszcze jednego peta, którym jest y, leniwiec taki, za dwieście robuxów. Kupujemy leniwca. Dobra, okej, i będziemy mieli du- <laughs> dużo petów. Zobaczcie, jak leniwiec wygląda epicko. <laughs> To jest po prostu nice. Dobra, pokażę jej te wszystkie pety, może ją to zainteresuje. Dobra, zostawiam ten samochód, a bierzemy limuzynę w takim razie. Tylko nie wiem, gdzie ona teraz jest. Czy ona jest w domu, czy ja mam jej szukać? Dobra, jedziemy jej poszukać. Jedziemy limuzyną. Zobaczcie, jak ja wyglądam tutaj epicko. O, na szczurach jeżdżą, widziałem ludzie tam. No to nieźle. Dobra, jedziemy, jedziemy, jedziemy. O, to jest w ogóle jakaś plaża. Mógłbym ją tutaj zabrać na tą plażę. Dobra, jadę jej poszukać, może ją gdzieś tutaj znajdę, nie wiem, gdzie ona jest. Jedziemy w takim razie. Okej, tutaj można w ogóle sobie też yy, dom kupić w tych miejscach, tu by było lepiej nawet i wygodniej. Ej, tam jest w ogóle jakaś fajna rzecz nowa, której nie było wcześniej. Zobaczcie, tutaj coś jest fajnego.
I drzewo ogólnie tutaj spadło. Nie wiem dlaczego. Dobra, ale tu jest coś fajnego. Ja tutaj nigdy nie byłem w tej krainie, więc może zabiorę ją tutaj. To by było fajne. Ej, jedzie, jedzie, jedzie. Cześć!
Cześć!
Siemanko!
Cześć!
Cześć, pamiętasz mnie?
Yy, tak.
Troszeczkę się zmieniłem, jak, jak widzisz.
No widzę właśnie.
E, popatrz, to jest mój nowy samochód w ogóle.
Yy, no faktycznie ładny jest.
Mam taki fajny. Ale zobacz, coś ci chciałem pokazać, wiesz co?
Co takiego?
Bo mam dużo fajnych petów, które mogą ci się spodobać. Może też chciałabyś, żebym się z tobą stradował i ci je dał.
Okej.
Zobacz, mam takiego leniwca. Widzisz?
Ale fajny.
E, mam takiego szczurka.
No.
E, i mam coś takiego. Taką słodką pandę, jak ci się podoba?
Jaka panda piękna.
No, spoczko jest, co?
Jak ślicznie wygląda.
Może teraz chciałabyś się ze mną umówić, co? Jak widziałaś te moje pety epickie. Co ty na to?
Wiesz co? A może byśmy zabrali tą pandę na jakąś przejażdżkę albo na spacer?
Yy, no dobra, możemy w sumie, chociaż yy, nie wiem, czy ja teraz chciałbym, wiesz co, z tobą się umówić, bo ty mówiłaś, że ja ci się nie podobam, yy, no i to mi się w sumie tak teraz średnio widzi, żebym ja się chciał z tobą umówić.
Co? Ej, no ale wiesz, bo po prostu ja ciebie nie znałam i tak dalej i, i się bałam.
Ale może ty się ze mną chcesz umówić tylko dlatego, że ja mam tą pandę teraz i tego leniwca fajnego.
Nie, naprawdę, weź mi uwierz, to wcale nie o to chodzi.
Eee, no nie wiem, nie wiem, wiesz co, musiałbym się zastanowić.
Ja się po prostu martwiłam, bo ty byłeś taki nieznajomy i tak dalej.
No dobra, zobaczymy, to chodź, pojedziemy, ja zobaczę, jak ty się będziesz zachowywała i, i czy ten, e, e, czy mówisz prawdę po prostu i czy mnie tutaj nie ściemniasz i nie chcesz tylko, żebym ci oddał tą pandę na przykład.
Co? Nie, nie, nie chodzi o to.
Dobra, dobra, to wsiadaj do furki.
Dobra, to siądę tutaj z przodu.
Dobra, i może po pojedziemy w fajne miejsce, bo tu jest coś fajnego. Ja tutaj jeszcze nie byłem w sumie, nie wiem, czy ty byłaś. I może byśmy poszli sprawdzić, co tutaj w ogóle jest ciekawego.
Aha. Okej.
Tu są dwa wejścia ogólnie, dobra, wejdźmy najpierw na dół, chciałem, żebyśmy <laughs> weszli.
Ej. Ej, no to czemu tak szybko?
To chodź tutaj na dół, dobra.
Dobra, idę.
Dawaj na dół wejdziemy, zobaczymy, a później wejdziemy na górę i zobaczymy, co jest na górze. Dobra, idziemy tutaj na dół.
Okej, dobra.
Wow!
Ale ładnie.
To jest jakaś epicka kraina elfów chyba.
Ale fajnie.
Wow!
A tu skaczemy wysoko.
To skaczemy, wow, jak mega wysoko, ja wskoczyłem na samą górę już.
Możemy gdzieś się... O nie.
Dawaj, ja na samą górę wskoczyłem. Ej, jakieś tu są miksturki w ogóle można sobie kupić.
Ej, coś mnie blokuje.
Ile to kosztuje? Ej, nie wiadomo, ile to kosztuje.
Co jest?
Ej, można tu wziąć miksturkę. Yy, buy Big Brew Potion. Dobra, nie mam tyle pieniążków. A to?
Co, skoczę tam kiedyś?
Bo... Co ty nie umiesz skoczyć tu?
Okej, jest. Nie, nie, nie jestem.
<laughs> Skoczysz kiedyś tutaj?
Nie, coś mi słabo idzie.
Jakieś potki tutaj są dziwne.
Woo!
Fajne. O, jesteś w końcu, dobra.
Jestem! Okej.
Zobacz, to jest jakaś potka. Nie wiem, co to jest.
Ej, to koń.
You. Um, dobra. Ej, to można...
Wow.
Dobra, czyli tutaj można kupić potkę, która da nam to, że peta będziemy mogli jeździć na pecie cały czas, albo na nim latać.
No, a ten?
No fajne, ale ja nie chcę, bo nie mam, nie mam tyle pieniędzy na te potki.
Uuu, piękne.
No dobra, muszę teraz zeskoczyć tu na dół. Dobra, idziemy.
Aha, czyli na dół idziemy?
Idziemy, idziemy.
No.
Eee, dobra, chodź tutaj.
<laughs> Coś ci ciężko chodzi, wychodzi to, to skak <laughs> skakanie.
Teraz nie mogę zejść!
Dobra, ja wchodzę na górę tutaj, zobaczę, co się dzieje na górze.
Okej, dobra, już też idę.
Okej. Ej, tu też są potki po prostu, więc to jest to samo, więc nie musisz tutaj iść.
Aha.
To jest to samo, dobra. Eee, lecę tutaj na dół, dobra, okej. Co chcesz porobić? Jedziemy do mnie do domu, może? Czy co?
Mm, a gdzie mieszkasz?
Eee, no tam na osiedlu ogólnie.
E, to dobra, musimy jechać w sumie.
Dobra, tylko przejedzie, przejedziemy się tutaj, yy, bo ogólnie ja mam coś takiego, że muszę iść na kemping z pandą. To może pójdziemy na kemping, co?
Co? Kemping z pandą?
No, kemping z pandą, ale powoli jedzie ten samochód.
No dobra, okej.
O, tu są zabawki.
Ej, ale uważaj, jak jedziesz.
W ogóle i pizza tutaj jest, dobra.
E, fajnie wyglądasz.
Nie pamiętam... <laughs> Dzięki, ale ostatnio ci się nie podobało.
Nie no, bo mówię, byłeś nieznajomym, ja się bałam.
Dobra, dobra, coś ty mi tu ściemniasz.
Musiałam cię po prostu, wiesz.
Ja... Ja nie jestem jakoś przekonany do tego, co ty mówisz, no ale dobra.
Musiałam cię spławić.
Zobaczymy, zobaczymy. Yy, Okej, yy, nie, nie pamiętam, gdzie się jechało na kemping, czy tutaj?
Prawda. Jaki kemping?
No kemping gdzieś tutaj jest, ale tutaj chyba się nie jechało tym lasem.
Eee, kiedyś dawno chyba temu byłam na kempingu.
Bardzo powoli jeździ się tą limuzyną, ja nie wiem.
Hmm.
Ja bym zamienił ją chyba na coś innego, wiesz co?
No bo to takie długie auto, wiesz.
Bardzo długie i powoli się jeździ, więc ja myślę, że możemy wsiąść do tego.
Au! Aha.
Dobra, okej, pyk.
No dobra.
Dobra, wsiadaj.
Jestem.
Dobra, jesteś? O, tym to już się jeździ dużo lepiej, dobra.
Aha. Szybciej.
No na pewno szybciej.
No.
O, jest kemping, dobra.
Takie sportowe auto.
Myślałem, że nie znajdę, ale jest. Dobra, jedziemy na kemping w takim razie.
Wow. Ej!
I co to, rower czy co to? Jakaś hulajnoga?
Nie wiem, co to.
Nie mogę tam wjechać. Jakaś blokuje mnie coś.
Rower chyba.
O, dobra, jest.
Czy coś. Bo tu się nie wjeżdża autem.
Wjeżdża się, dobra, jedziemy na kemping.
Wjeżdża.
Dobra, yy, możemy yy, pandę wrzucić do namiotu, zobacz.
Siadamy?
Panda śpi w namiocie.
Jak ślicznie ona śpi.
<laughs> Dobra, okej, i właśnie jej się spać chciała. My możemy sobie usiąść tutaj i możemy sobie zjeść te takie, wiesz co, pianki.
Wow. Pianki? Dobra, to też sobie zjem.
Dobra, sit, o, już robi pianka.
Okej.
Dobra, okej, można zjeść?
Faktycznie.
Można zjeść. Mmm, jaka dobra, ale super.
Niam, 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 niam. O!
Ale super, dobra, okej.
Zjedzone.
Okay. Panda już się wyspała, poczekaj, muszę zobaczyć. Wyspała się, ale jest brudna, więc będziemy musieli jechać z nią do domu, ja muszę ją umyć.
Okej.
E, więc e, czekamy tylko, bo ona jeszcze ten kemping musi skończyć sobie, bo ona chciała jeszcze tutaj być troszeczkę.
Okay. Rozumiem.
Ej, ktoś ma króliczka. Ogólnie, dobra, zabieram ją.
Wiem. Hmm.
Jak ją zabrać?
Nie wiem.
Chodź tu, panda, pick up. Dobra, <laughs> idziemy. Idziemy z pandą, e, wsiadamy do samochodu i jedziemy do domu mojego, bo muszę ją umyć. Popatrz, jak ona śmierdzi.
Ojej, jak ona śmierdzi!
Po tym spaniu chyba.
Ale cuchnie!
<laughs> Przestań!
Uff, fu,
To jest słodziutka panda. I tak.
no jest słodziutka.
<laughs> Dobra, jedziemy, jedziemy do domu w takim razie ją umyć. Eee, zobaczymy, czy nam się uda, bo ja nie wiem, czy ja mam tam w ogóle coś do mycia. Ale nie, chyba mam jakąś, jakąś wannę chyba mam, ale nie jestem pewny tego.
No jak to? Aha, o to ci chodzi.
No, o to mi chodzi. O, to jest mój dom, zobacz.
Daleko mieszkasz?
To jest moja chata.
To jest twoja chata?
To jest moja chata, no. Możesz wejść. Naprawdę, naprawdę możesz wejść tutaj.
Naprawdę? Ja jestem zaskoczona.
Dobra, ja idę ją szybko wrzucić do łazienki. Yy, nie wiem tylko gdzie. O, jest łazienka tutaj, dobra.
O nie, muszę tam przyjść, muszę tam przyjść.
Łazienka, dobra, wrzucam ją, yy, pandę. O, już się kąpię.
Okej, idę. Gdzie jesteś?
<laughs> Jak ona fajnie wygląda. Na górze, na górze. Dawaj na górę tutaj.
Dobra, dobra.
Tu jestem.
Biegnę, biegnę. Zobacz, jaka jestem zaskoczona tym twoim domem.
Pokaż. No widzę właśnie. Bardzo jesteś zaskoczona.
Wszystko mi się tu podoba.
Dobra, panda już umyta, więc możemy ją wziąć. Okej.
Ale ładnie się myje ona.
Okej, super. Okej, dobra, więc y, ona teraz powinna iść do szkoły i do lekarza, widzę, że powinna iść. Nie wiem, gdzie ja poszedłem w ogóle.
Tak?
A, poszedłem na balkon.
Na balkon poszedłeś.
E, dobra, już wychodzę, już wracam. E, ale wiesz co, ja mi się nie chce, że mi się mam inne rzeczy dzisiaj do roboty, więc w sumie...
<laughs> Dobra, to ja mam pomysł.
Co?
To daj mi ją, ja ją, ją zaniosę do tego lekarza.
Nie, ale ja ci nie mogę jej oddać.
Ale to wszystko dla jej dobra.
Ale ja nie mogę ci jej oddać. To jest moja panda.
Ale, ale nie, nie oddasz, ja ją tylko zaniosę do tego, później on zbada i ci ją przyprowadzę.
Hmm. No dobra, no dobra, niech będzie. Także dobra, e, ja ci wysyłam trade'a, więc chciałbym, dobra.
To daj. Okej.
E, I ja dam ci tą pandę.
Mhm.
Okej. Okay. I ty nie musisz mi nic dawać, dobra.
Zgadza się.
Nie musisz chyba nic dawać, nie? Czy coś musisz dać?
Yy, nie, chyba nie. Zaraz zobaczymy, wiesz?
Właśnie zaraz zobaczymy, dobra, zaraz akceptujemy.
Tak.
Akcept.
Ja akceptuję.
Dobra.
Okej.
E, dostałaś pandę? Zobacz, czy masz.
Yy, już patrzę, już patrzę.
W ekwipunku.
Yy, o, zobacz.
No masz moją pandę. Dobra, super, fajnie.
Zobacz, jest pandka.
Dobra, to fajnie.
Ale ona jest śliczna, prawda? Dobrze, że jest ona umyta.
Okej. No dobra, a to, to co teraz się ze mną umówisz?
E, także wiesz co, chyba cześć, bo e, ja w takim razie, jak już dałeś mi tą pandę, to ja myślę, że e, no, my ciebie opuścimy.
Co cześć? No to co? No jak to?
Nie chcę mi się już z tobą spotykać.
No mówiłaś, że się ze mną umówisz w ogóle na randkę i co?
E, no ale e, jednak chyba nie, wiesz.
Ej, to ty zrobiłaś mi w konia.
E, wie-, także e, my idziemy sobie.
Co?
E, to cześć. To pa!
Jak to pa? Ej, widzieliście?
To pa!
Ona mnie oszukała, zabrała mi pandę, ja muszę to zgłosić na policję chyba. Ej, to jest po prostu niepoważne, ona obiecała, że się ze mną umówi, zabrała mi pandę i ja teraz zostałem bez pandy i nawet bez dziewczyny ani nic. Masakra jakaś, nie wiem, co mam zrobić, dajcie znać w komentarzach, co mam teraz zrobić, słuchajcie. I jak wykiwać tą e, Bellę, albo odzyskać moją pandę, dajcie znać w komentarzach, co mam teraz zrobić. Ja mam nadzieję, że odcineczek wam się spodobał, jeżeli tak, zostawiacie łapeczki do góry, fajnie, że będzie dwadzieścia tysięcy łap do góry. Subskrybujcie mój kanał, wpadajcie na vitoshop kropka p l. Ja wam dziękuję za uwagę, widzimy się jutro w kolejnym filmie na kanale. Trzymajcie się, pozdrawiam was serdecznie, pa pa!